Witajcie! Dzisiaj będę miał dla Was ciekawostkę dotyczącą recenzowanej nie tak dawno klawiatury mechanicznej marki Marvo, która stoi obok mnie. Będzie to funkcja, która być może przekona Was do zakupu tej klawiatury. Zobaczcie sami, stwierdzicie. Link do pełnej recenzji tej klawiatury wrzucam Wam w opis filmu i tam także są linki do najniższych cen tej klawiatury. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Zaczynamy! Tak więc pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę odnośnie klawiatury Marvo Scorpion Gaming KG954G, której recenzję macie u mnie na kanale. Recenzja obszerna jest do obejrzenia. Natomiast w zestawie mamy jeszcze jedną rzecz, której specjalnie Wam nie pokazałem, żeby było ciekawiej po prostu, żeby zrobić tego osobny filmik, bo to może się przydać. Kiedyś była jedna klawiatura konkurencji, która miała taką funkcję, ale dosłownie jedna taka klawiatura, która była na polskim rynku. W zestawie dostajemy 4 wymienne switche oraz oczywiście niezbędne akcesoria, czyli key puller, który pozwala nam zdjąć nakładkę. Po prostu wczepiamy, pociągamy i mamy switch na wierzchu i mamy też metalowe narzędzie, dzięki któremu możemy wyjąć samego switcha. Jeśli by się zepsuł, możemy wtedy zastąpić go jednym z czterech wymiennych. Na chwilkę do wymiany wyłączę klawiaturę. Teraz należy narzędzie odpowiednio tutaj zaczepić i po prostu przytrzymujemy i wyciągamy naszego switcha. Potrzeba troszeczkę siły i ruszania na boki, tym jednocześnie ciągnąc w górę, żeby to wyszło, bo te switche siedzą dość mocno. Siedzą one na dwa takie szpikulce, takie bagnety. I jak chcecie z powrotem włożyć, to musicie sobie właśnie spojrzeć, jak to idzie, czyli w tym przypadku tak. Wymieniamy sobie switcha, celujemy w te dwa otworki, żeby bagnety tutaj dobrze weszły, po prostu trzymając równo. Oczywiście nie na siłę. Jak czujemy, że jest na miejscu, to dopychamy takiego switcha. Jest wymienione. Klawiaturka zaczyna z powrotem śmigać. Nakładkę na klawisz możemy już założyć bez żadnych narzędzi, po prostu dopychamy i mamy gotowe. Tak więc fajna opcja. Powiem Wam, że więcej mechaników mogłoby mieć taką opcję, a generalnie mógłby to być standard, ponieważ jak zepsuje Wam się jeden czy dwa przełączniki, nie musicie myśleć o całej nowej klawiaturze, tylko byście sobie zamówili ze sklepu kilka switchy. Jeśli taki switch by kosztował 5 czy 10 zł, to nie szkodzi. Lepiej dać dwie dyszki, sobie wymienić dwa klawisze, dwa switche, niż wydawać na nową klawiaturę. No ale polityka jest jaka jest. Tutaj producenci pewnie wolą jednak, żebyście w razie awarii kupili sobie nową klawiaturę, bo po prostu więcej na tym zarobią.
Takie są czasy, tak działa ten biznes, ale jeśli kupicie klawiaturę Marvo lub konkurencyjną, nie będę tutaj reklamować konkurencyjnej marki, ale jest to producent, który dość często pojawiał się u mnie na kanale, to możecie wtedy sobie takie switche własnoręcznie wymienić. Ok, mam nadzieję, że lubicie takie filmy z ciekawostkami, z których możecie się dowiedzieć czegoś więcej niż tylko takich podstawowych specyfikacji o danym sprzęcie, czy też coś więcej niż możliwość ujrzenia podstawowych testów. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!